Szanowni Państwo, Konfederacja stanowczo broni prawa Polaków do prywatności oraz do ochrony przed zbędną inwigilacją. Co jest istotne, ten nasz stosunek dotyczy owszem rządów minionych, ośmioletnich rządów PiS, ale nie tylko, również poprzednich rządów PO. Ten nasz stosunek wyraża się właśnie w kwestii systemowego podejścia do nadużywania władzy, do nadużywania służb specjalnych, do nadużywania form inwigilacji względem wszystkich Polaków. Tak, to nie tylko kwestie ostatnich lat rządów PiSu, ale również za czasów Platformy ta pokusa była silna. Pamiętamy sceny wyrywania laptopów przez funkcjonariuszy służb w redakcji gazety tygodnika Wprost. Szanowni Państwo, Konfederacja już w poprzedniej kadencji złożyła projekt, który wychodzi naprzeciw tej materii i zawiera różne formy przeciwdziałania takim systemowym właśnie problemom. Między innymi zakłada, że służby mogą wnioskować tylko i wyłącznie w sytuacji, w której jest to niezbędne. Kiedy podsłuch, inwigilacja jest niezbędna, jest głęboko uzasadniona, a nie, że staje się formą jakiegoś pójścia na skróty, czy jakiegoś wygodnego, wygodnickiego po prostu zaglądania do życia prywatnego Polaków, czy też o zgrozo, jak też mieliśmy już do czynienia z takim faktem, no nieraz niestety w trzeciej RP, o zgrozo w sytuacjach uzasadnionych politycznie, czyli po prostu czyste nadużywanie. I tutaj trzeba powiedzieć części służb specjalnych, części funkcjonariuszy, żeby nie obrażać funkcjonariuszy służb, którzy zachowują się praworządnie i potrafią się postawić takim zadaniom, które wykraczają poza zakres ustawowych kompetencji. Ale nie tylko, między innymi również za nadużycia w tej materii. Jesteśmy za tym, żeby były naprawdę surowe kary i finansowe, i kary po prostu prawne, dyscyplinarne dla funkcjonariuszy, dla decydentów w tej materii. Konfederacja chce właśnie, tak jak powiedziałem, systemowo chronić Polaków. To jest bardzo, bardzo istotne, bo mamy świadomość tego, że ta pokusa, żeby sięgać właśnie po te narzędzia, narzędzia specjalne, narzędzia operacyjne, żeby sięgać po operacje, które powinny być wymierzone przede wszystkim, szanowni Państwo, służby specjalne, służby wywiadowcze to przede wszystkim operacje wymierzone przeciwko inwigilacji państwa polskiego przez obce wywiady. Przede wszystkim. To nie są narzędzia do walki politycznej i za każdym razem, jeśli coś takiego będzie miało miejsce, Konfederacja będzie stanowczo się temu sprzeciwiać. A dzisiaj artykułujemy fakt, że jesteśmy za ukaraniem i rozliczeniem wszystkich, którzy takiego procederu się dopuszczali.